Cześć, witam, ja jestem Starlaixy, no i tak stwierdziłam, że nagram kolejny odcinek z Forda Racing 2. No i zabieram się za zawody Forda i będziemy się zabierać tutaj za kolejne zawody. Ostatnio skończyliśmy pierwsze zawody, jeśli chodzi o prototyp. No i teraz będziemy się zabierać za w sumie jeden z moich ulubionych wyścigów. Pamiętam, że mimo trudności, jakie to miewałem z tym wyścigiem, to wyścig był o tyle fajny, że po prostu fajnie się jechało. Będziemy sobie jechać tym autkiem i właśnie taka ciekawostka, że to jest auto, które należy do prototypu, czyli teoretycznie do tych aut sportowych, a jednak to jest auto terenowe tak naprawdę i będziemy jechać po terenowych terenach. No bo co bądź wyzwanie wybrane i tym razem to są eliminacje. I eliminacje działają w ten sposób, że mamy trzy okrążenia i dwaj przeciwnicy odpadają po pierwszym okrążeniu, no bo przeciwników jest łącznie 6. I tak właśnie działają eliminacje w tej grze. No i dobra, rozpoczynamy.
Ścigajmy się.
Rozpoczniemy jeszcze raz, bo ja chcę moją ulubioną muzykę w tej grze w trakcie tego wyścigu. Jeszcze raz. No i o to mi chodziło, no i teraz możemy się ścigać. No to 3, 2, 1 i zaczynamy. Jak sami widzicie, terenowa trasa. Mimo tego, że niby to auto zalicza się do prototypu, to jednak ścigamy się tutaj z autami terenowymi. I teraz mamy terenowe tereny. No ale dobra, jedziemy. Muszę wyprzedzić przynajmniej dwóch przeciwników na tym pierwszym okrążeniu, żeby liczyć się w kolejnym okrążeniu, żeby nie odpaść. I oby się udało. No kurde, na razie póki co. Niestety zostaję na piątym miejscu. Ale widzicie, jest ciężko faktycznie. O, dobrze, dobrze, pięknie. Jest trzecie miejsce, ładnie. Teraz trzeba to tylko utrzymać. Ja to przydałoby się dorwać tą dwójkę przed nami. No ja tylko teraz nie mogę sobie pozwolić na takie uślizgi, bo to się dla mnie źle skończy.
Dobra, jeszcze mamy naszego kolegę, który tutaj jedzie w tym samym samochodzie. Jest pierwsze miejsce, ładnie. I teraz pozostaje już tylko to pierwsze miejsce utrzymać, oby się udało. Bo jak tak będę jeździć, to może być z tym różnie. Grunt to nie dać się wyprzedzić. Spadaj z tym samochodem, spadaj z tym samochodem, spadaj z tym Fordem! No nie, kurde, trzecie miejsce, nie no, teraz nie mogę być trzecia, nie ma takiej mowy. Musimy tutaj jakoś, kurde, dorwać ich. No może teraz? No jest drugie miejsce, ale czego ten Ford tutaj, kurde, jest zagrożeniem. No i coś, co chyba z tym Fordem się ostatecznie będziemy mierzyć. A to są właściwie tylko Fordy. No ale okej. To jest meta. No do mety muszę koniecznie dojechać pierwsza. To jest sobie terenowy fokus chyba ten Ford, który jest za nami. Jest to okrążenie. Dobra. To kolega w naszym samochodzie już wyeliminowany, jest tylko ten Ford. Terenowy fokus został. No i grunt to z nim wygrać teraz. Jak ja tą muzykę uwielbiam. No ale Ford się niestety zbliża nieubłaganie, już za nami. To niedobrze. Muszę go utrzymać za sobą, nie mogę pozwolić mu na to, żeby wygrał. No to by była wtopa, nie? Tak odpaść na ostatnim okrążeniu. I przegrać ostatecznie. Dobra, trochę został z tyłu. Jest dobrze, wygramy, już chyba wygramy. Dobra, już wygramy. Już nas nie dopadnie.
Jest zwycięstwo.
Wygrałeś.
Na trudnym poziomie, moi drodzy, na trudnym poziomie. To mi się podoba.
Zdobyłeś nowy rekord.
Tak jest, nowy rekord. No i za chwilę się przejdziemy moim ulubionym autem w tej grze. Jednym z moich ulubionych.
Samochód odblokowany. Tor odblokowany.
Tor odblokowany.
Typ wyścigu odblokowany.
Typ wyścigu też. Okej, no to tyle. Udało się to przejść na najtrudniejszym poziomie z Fordego, to bardzo doceniam 4 łapki w górę pod pierwszym odcinkiem z Forda. No i też poza ktoś jeszcze się do mnie odezwał w komentarzach, więc bardzo mnie cieszy to, że jedna z osób, która w dzieciństwie grała w Ford Racing 2, to spodobało jej się to, że tutaj nagrywam Ford Racing 2. Dziękuję, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że to będzie skomentować pod kolejnymi odcinkami z Forda.
Prototypy.
No i dobra, rozpoczynamy teraz te zawody. No i to jest jedno z moich ulubionych autek w tej grze.
Wygrane.
No to jest wyścig i to będzie wyścig na tym torze, którym robiliśmy linię wyścigu, tym takim czarnym klasycznym Fordem. No ale dobra, zaczynamy. I tutaj też koniecznie musi grać moja ulubiona muzyczka.
Ścigajmy się. Szykuj się do wyścigu.
Nie ta, tylko ta, która grała wcześniej, dopiero co. Ja już zmieniam, a co ja już rozpoczynam jeszcze raz, bo ja chcę moją ulubioną muzykę. W trybie now.
Odpalaj silnik.
O właśnie, o to mi chodziło. No i możemy rozpoczynać. Jedziemy, kurde, mamy Forda GT. Swoją drogą Ford GT to jest jedno z moich ulubionych autek. No i gruto teraz wygrać. No ale mamy szybkie auto, więc myślę, że damy sobie radę. Jest naprawdę szybka fura. Ładnie grzeje. Też to auto również występuje w wersji żółtej. No i tak co muszę powiedzieć, że żółty mi się bardziej podoba w tym aucie. No ale biały też jest spoko. No jedziemy, kurde, tutaj ładnie Fordem. Mamy pierwsze miejsce, już myślę, to pierwsze miejsce faktycznie obronimy przed przeciwnikami, którzy oczywiście będą chcieli nam przeszkodzić, ale im się to nie uda. No to jeśli będą tak jeździć, to może im się tak uda. No jest tutaj się cały jeden po zewnętrznej. Ale nie ma tak łatwo. Ja tutaj wyznaczam trend do dobrego wyścigu.
Nie no, jak ja kocham tą muzykę, naprawdę to jest jeden z najlepszych soundtracków, który przyszło mi kiedykolwiek słuchać. Uwielbiam ten soundtrack. Nie wiem, kiedy wy dostaniecie ten odcinek, bo ja to nagrywam w poniedziałek, 2 grudnia. Wy ten odcinek możecie dostać znacznie później. Mam tylko nadzieję, że przypadkiem tego odcinka nie usunę, ale to była wtopa. No ale dobra, bardzo ładnie nam idzie. Ostatnie okrążenie. No i myślę, że też spokojnie ten wyścig wygramy. Zostawiliśmy ich z tyłu, naprawdę, no, bo tak naprawdę ta gra jest o wiele łatwiejsza, niż ja myślałem, że będzie. Ja pamiętam, że ja w dzieciństwie miałem taki problem, żeby którykolwiek wyścig zrobić na choćby średnim poziomie, a teraz naprawdę, ja bez problemu ten wyścig na trudnym cisnę. I ja naprawdę zadziwiam mnie to, że ja kiedyś miałem takie problemy z tą grą, żeby w nią grać dobrze. A to jest o wiele łatwiejsze, niż się wydaje. To jest dobra, ale pewnie będą takie wyzwania, z którymi będę miał problem w końcu. Ale na razie idzie naprawdę bardzo ładnie. No i proszę bardzo, już dojeżdżamy do mety i udało się wygrać bardzo ładnie.
Wygrałeś.
Wygraliśmy, proszę bardzo. Bardzo pięknym autkiem wygraliśmy.
Tak, to nowy rekord! Samochód odblokowany. Wyzwanie odblokowane.
A, mogę sobie wyzwanie wybrać. Dobra, To wiecie co, ja zostawię sobie tego Forda GT na koniec. Weźmy tą formułę faktycznie. Więc mamy tutaj wszystkie autka odblokowane. I teraz tak, ja wam sobie pokażę.
Kolekcja Forda.
Teraz mam wszystkie wyścigi odblokowane, a ja wam pokażę to te auta wyczynowe.
Nowy.
O, to jest czarna wersja. Czarny, żółty i taki, okej, srebrny. Ale właśnie ten kolor mi się podoba najbardziej z reguły.
Terenowy.
No tutaj go też można pomalować, spoko.
Nowoczesny.
Nie wiecie, w ten sposób, bo jakby co to ja te kolory zmieniam przyciskiem C, jakby się ktoś zastanawiał. To przyciskiem C się zmienia kolor.
Szybki wyścig.
Źle, nie szybki wyścig, kurde, nie, nie, nie o to mi chodziło, nie.
Odpalaj silnik!
Nie o to mi chodziło. Skończ wyścig, bierzemy się dalej za zawody. Jeden gracz, zawody Forda i teraz zrobimy...
Wyzwanie prototypy.
O, eliminację, no dobra.
Wyzwanie wygrać.
Znowu eliminację.
Ścigajmy się!
No to bierzemy się za to w takim razie. Przy okazji zrobimy sobie całą rubrykę prototypów. O, i znowu jest moja piękna muzyczka. I like it. No i dobra, widzę, że tutaj tylko i wyłącznie z tymi wersjami tego auta się ścigam, co? No najwyraźniej. Tylko i wyłącznie z tymi formułami, no dobra. Wyrównane szanse będą. Czyli ja jadę czerwoną wersję, bo tutaj są miejsce srebrne, czarne i takie białe. No, tylko kurde, żebym nie przegrała czasem. Ej, no mogę przegrać. Oj, mogę przegrać chyba. Chyba przegram. No przegrałem, bez kitu. Zaraz meta będzie. Dobra, nie, od nowa, kurde, nie, no przegraliśmy, come on. No dobra, w końcu jakieś faile musiały pojawić, no mówiłam, że niekoniecznie ze wszystkim sobie perfekcyjnie poradzę. Jeszcze raz. Tym autkiem niekoniecznie mi się tak dobrze jeździ jak tamtym, którym dopiero co jechałam. Bo się tutaj muszę kurde objechać. No ale nie w taki sposób. Och. Nie w taki sposób, kurde, jednego udało się wyprzedzić, ale dalej niestety jestem poza dostaniem się do kolejnego okrążenia. Jeden to w ogóle gdzieś tam z tyłu został. Nie, dobra, znowu fail, jeszcze raz. To jest strasznie krótki wyścig i tutaj trzeba ich jak najszybciej wyprzedzić. No, to tutaj już ewidentnie jakieś faile jednak będą. Jednak będą jakieś faile. Nie ma tak łatwo. Dobra, jakby ich tutaj podejść. O, dobrze, pięknie, ładnie. O to chodziło, dobrze. Teraz się pozostaje nie dać wyprzedzić.
No więc tego jednego tutaj dziada musimy dorwać. Kurde, powiem tak sobie, że niekoniecznie się dobrze skręca tym autem. I to jest bardzo łatwo, to auto potrafi wpaść w poślizg. Co też nie jest fajne. O nie, nie, spadaj, spadaj. Musimy tego wyprzedzić. Dobra, teraz na tej prostej, na tej prostej. Cię wyprzedzę, kurde, wyprzedzę ciebie niczym Lewis Hamilton, Valtteriego Kutasa Bottasa. Smaciasa. Dobra, jest, jest, udało się. Pięknie i teraz utrzymać go za sobą. Ach, jednak się nie udało, niestety, kurde. Skubany, no on akurat coś potrafi jednak. O, dobrze. Ty dziadu jeden, ty dziadu zasrany. No i przegrałem przez niego. No to jest raz. Tutaj się pomycemy jednak niestety. Nie ma tak łatwo. Mam pecha. Mam pecha. Chciałem powiedzieć wreszcie, no bo jestem fakt faktem wreszcie, no wreszcie się trafił jakiś wyścig, z którym sobie nie radzę, tylko no nie jest to koniecznie dobra wiadomość, no. Ale nie odpuszcza tak łatwo. To nie jest wcale takie trudne też. No cholero jedna! Jeszcze raz. Kogo się musi udać? To akurat z ostatniego pola muszę startować. No nie, no znowu uślizg. Kurde, muszę ich tutaj wziąć na tym zakręcie, bo później jest problem. Oni ewidentnie niestety są szybsi ode mnie na zakrętach.
Dobra, skupienie. Dobrze. Teraz tylko kurde utrzymać ten poziom, a nie znowu coś kiepsać jak ostatnio. No przydałoby się tego wyprzedzić gnoja jeszcze. Ej, no kurde. Nie wchodzi ładnie to auto w zakręty niestety. Niestety. Spadaj, spadaj, spadaj z tą swoją formułą. Dobra, teraz nabieram prędkość, teraz możemy go dorwać. Mam cię. Mam cię, tylko teraz trzeba go jeszcze utrzymać za nami, a to niekoniecznie jednak może być takie łatwe znowu, niestety. No jakbyś tak z łaski swój jakiś błąd tam zaliczył, to by było fajnie. No to dwójka przynajmniej stała daleko z tyłu, ale niestety ten kurde ciągle mi siedzi na ogonie, no. Ajaj. No a teraz on tutaj z kolei będzie mnie nadganiał teraz. Ale ja się nie dam, nie dam ci się, nie dam ci się, nie dam ci się. Nie dam ci się, może spadać na drzewo. Dobra, teraz chyba trochę został z tyłu na szczęście, to jest okazja dla mnie. Żeby to wygrać faktycznie wreszcie. Wreszcie to wygramy chyba, mam nadzieję. Jest blisko już do końca.
Jest, jest, wygraliśmy, tak. No, powiem tak, tutaj faktycznie były problemy. Tutaj faktycznie czułam, że były te problemy.
Zdobyłeś nowy rekord.
To jest właśnie to, o czym ja mówiłam, że okej, będą wyzwania, z którymi sobie będę radziła, ale też będą wyzwania, z którymi ja będę miała problem. No i to zdecydowanie było to wyzwanie, z którym jednak ten problem miałam.
Samochód odblokowany.
No, tylko samochód, dobra.
Prototypy.
No to jest jedno wyzwanie chyba, no jest chyba tak. Zrobimy sobie teraz to.
Wyzwanie wybrane.
Pojedynek.
Ścigajmy się.
Jedziemy, jedziemy, pojedynek.
Wyprzedź samochód przed tobą, żeby zostać w grze.
A mam Forda GT. Ale mam nadzieję, że damy sobie radę. No będziemy się tutaj ścigać z autami sportowymi, więc szanse w sumie wyrównane, jakby nie patrzeć. Dobra, go tutaj podejść, chyba gdzieś na tym zakręcie go wezmiemy. Tylko on nas no może tutaj wziąć. No dobra. Spróbuję go zablokować. Spadaj, spadaj, spadaj! Spadaj. Nie dam ci się. Nie dam ci się. Nie pokonasz mnie, bo ja lepsza od ciebie jestem. Ajaj, kurde, nie no, nie takie ślizgi, nie takie ślizgi, no niestety. Nadrobił teraz skubaniec. Spadaj z tym swoim Fordem, spadaj z tym swoim Fordem, kolego. Ja lubię Fordy GTA, ale niegdy są mi wrogie.
Zlikwidowany.
Dobra, udało się. No, teraz fokus. O, taki żółty. Fajny. Fajny żółty fokus, no ale niestety jest moim wrogiem. No i skubany szybki jest. No myślę, tam jakiś bot mógł zaliczyć. No dobra, zaliczył, dziękuję. Się posłuchał ładnie kolega.
Zduplikowane.
Dobra. No i co na to jest zostało? A, ten! Okej. No on jest kurde sypki, on jest sypki, z nim... O kurde, z nim mogę mieć problem niestety. To jest fajne auto, ale nigdy ja nim nie jadę. Jest skubany sypki. Dobra, no by się udało, muszę kogoś nadgonić. Ajaj, no ostatnie okrążenie, no damy radę. Weź jakiś błąd popełni, no popełni jakiś błąd, come on, dobrze, zwolnij tutaj, dziękuję. Mamy go, tylko teraz jest go utrzymać sobie za sobą. Ej, no trochę się ta auto ześlizga. Co to wiadomo, dobre nie jest. No dobra, jest, mamy wygraną.
Wygrałeś.
Wygraliśmy, proszę bardzo.
Zdobyłeś nowy rekord!
Tak jest.
Samochód odblokowany.
Odblokowany samochód.
Prototypy. Wyzwanie wygrane.
Dobra, są eliminacje. I to co? Chyba zakończymy. Zakończymy teraz odcinek, a w kolejnym odcinku dokończymy już sobie tą tabelkę. No i teraz będziemy przy okazji robili wyzwania terenowe. A na chwilę obecną na końcu to będzie na tyle. Bywajcie.